Kochani, i jeszcze jeden, jeszcze raz. Oczywiście nie jesteśmy na żadnym weselu czy imieninach, ale jeszcze jeden znak padło na ryby, czyli jeszcze dzisiaj. Być może jeszcze jeden znak, ale mało prawdopodobieństwo, ale ryby się załapały. Więc drogie ryby, horoskop dla Was na grudzień dwa tysiące dwudziestego piątego, albo dla osób, które mają ascendent w znaku ryb, albo dla osób, które mają w otoczeniu ryby, aby wiedziały, jak z nimi postępować, tak, z ich wrażliwością, emocjonalnością, ale też z ogromną intuicją, którą mają i której powinny wierzyć i bardziej też wierzyć w siebie. Zobaczymy, co przyniesie im grudzień. I ja tak najpierw weźmiemy potęgę myśli Louise Hay, bo tak robiłam dla każdego znaku, i wyciągnę dla Was przesłanie. Jeszcze tylko powiem, że są jeszcze sześć miejsc, jest na webinar ósmego grudnia. Nie będę o nim mówiła, można sobie przeczytać pod filmikiem. Magia Bożego Narodzenia i medytacja z Aniołem Cudów od beznadziejnych spraw. I jeszcze trzydziestego będzie medytacja Wielkie Oczyszczanie z Archaniołem Michałem, ale o tym w energetykach teraz już nie będę zajmowała Wam czasu. Tasuję karty, tasuję karty i się pytam, i się pytam. Najpierw o rybach myślę, pięknych rybach, trochę zmiennych rybach, ale dobrych, wrażliwych, co dla nich na grudzień dwa tysiące dwudziestego piątego roku. I nie wiem, czy widzieliście, jak tasowałam karty, to karta wypadła. Więc ja wcale nie muszę wyciągać kar- kart dla Was, bo ta karta mówi sama przez siebie, że to Wam pisane. Kanał Świata pokazał. I przesłanie do Was na cały grudzień, drogie ryby. Otwieram się na nowe źródła darów. Otrzymuję dobro zarówno z oczekiwanych, jak i z nieoczekiwanych źródeł. Nie istnieją dla mnie żadne granice. W nieograniczony sposób korzystam z niezliczonej liczby źródeł. Bogactwo darów, które otrzymuję, przechodzi moje najśmielsze oczekiwania. Piękna karta, piękne przesłanie i być może, kochani, z wygranymi jest bardzo różnie, bo to też zależy od naszej karmy.
od indywidualnego horoskopu, od tego, czy nasi przodkowie i my mamy pospłacane długi, temat rzeka, więc o tym nie będę mówiła, ale być może warto zaryzykować i wziąć udział w jakichś loteriach. Jeżeli nie grach takich liczbowych, to być może w jakichś świątecznych loteriach, bo z różnych źródeł okazje, dary będą do Was napływały. Te dary mogą być w postaci takiej, że na przykład gdzieś w kieszeni znajdziecie jakiś pieniądz, którym będziecie mogli zrobić pożytek, albo na przykład coś za okazyjną cenę kupicie. To też jest dar. Albo na przykład dostaniecie e, paczkę e, luksusowego jedzenia e, niespodziewanie od przyjaciela, przyjaciółki, czy kogoś, kto chce Wam sprawić przyjemność. Więc karta otwieram się na nowe źródła darów, przepiękna. Idziemy dalej. Ja tasuję karty i pytamy się, co u ryb, co u ryb w trzech sferach życia: uczuciowo-rodzinnej, zawodowo-finansowej i jeszcze zdrowotnej. Co u Was, co u Was, co u Was? I patrzymy. Różnego rodzaju lęki, szczególnie te irracjonalne, jak być może u niektórych też problemy ze snem, odchodzą do przeszłości. Na co się otwierać? Na drugiego człowieka. Podejrzę, dobra karta ostatnia, bo to jest ważna, czy uciekać przed drugim człowiekiem, czy się otwierać, ale ostatnia karta to jest szóstka buław, karta zwycięstwa, czyli otwierać się na drugiego człowieka, jeżeli chodzi o przyjaźń, ale również otwierać się na drugiego człowieka mm, jako miłość. I szczególnie samotne ryby, jeżeli jesteście jeszcze samotne, no to otwierajcie się na drugiego człowieka i uwaga, w dzisiejszych czasach jest, są modne podróże, internet, nie wiem, dyskoteka, tak? A tu jest pokazana szóstka buław, to karta świeżego powietrza. Czyli jak jakieś ryby szukają miłości, to niech jak najwięcej przebywają na imprezach na świeżym powietrzu, na różnego rodzaju jarmarki bożonarodzeniowe, chodzą albo ćwiczą, jeżeli im noski, rączki, nóżki nie zmarzną, biegają na dworzu, bo na świeżym powietrzu mogą kogoś poznać. Również osoby, które mają drugą połówkę, dobrze by było, żebyście więcej czasu z ukochaną osobą spędzali właśnie na świeżym powietrzu. Wyciągamy trzy karty na uczucia, chociaż i tak tutaj o uczuciach dużo powiedziałam.
Na sprawy zawodowe, finansowe i na zdrowie. I już patrzę, kochani, i już patrzę. Uczuciowo bieda odchodzi do przeszłości, czyli jeżeli mieliście jakieś trudne relacje, trudne dni, to już jest za wami, aczkolwiek jeszcze będzie nerwowo. Co i raz wasz partner, wasza partnerka albo ktoś z rodziny może was denerwować, bo jest to karta piątka buław. O niej mogę powiedzieć, że takie hasło, tutaj akurat nie widać, ale w Spiral Tarocie to widać po kolorach ich ubrań, że są w tej samej drużynie, ale przeciwko sobie walczą, sami się na siebie nakręcają. Czyli kochani, kochane ryby, nie nakręcajcie się na swojego partnera, nie prowokujcie, szpileczek nie wbijajcie rodzinie, tylko konflikty i nieporozumienia, karta kapłan, mądrze rozwiązujcie. Karta kapłan mówi, w uczuciach może być cudownie, wspaniale. Możecie nawet z ukochaną osobą się zaprzyjaźnić, nie tylko kochać, nie tylko mieć miłość, ale ważne, żeby nie wchodzić w niepotrzebne emocje, winnych nie szukać, tylko otwierać się na zgodę i patrzenie na drugiego człowieka z otwartym sercem. Trochę jakiejś nerwowości przy mężczyźnie z waszej rodziny i bez względu na to, czy horoskop słucha mężczyzna spod znaku ryb, czy kobieta spod znaku ryb, może to dotyczyć waszego partnera albo w przypadku na przykład mężczyzn innego członka rodziny, więc tak jak gdyby jakaś nerwowość albo ze zdrowiem, albo w ogóle z, z, z relacjami może być przy tym mężczyźnie. Co w sprawach zawodowych? Na razie bardzo dobre karty cesarz, królowa denarów też pieniążek trzyma i dziesiątka pucharów. Powiem Wam tak, drogie ryby, na brak pieniędzy nie będziecie narzekały. Na brak możliwości zarobienia pieniędzy czy kupienia czegoś okazyjnie też nie będziecie mogły na, narzekać i na serdeczne stosunki z ludźmi z pracy też nie będziecie mogły narzekać. Niewykluczony też jakiś filtr, flirt, romans, sympatia w miejscu pracy. Co jest ważne, żeby finansowo, zawodowo wysoko się cenić, a gdybyście chciały spróbować zarabiania na własną rękę, to przy tych aspektach kart, czyli cesarz, królowa denarów, tak jak cesarzowa i dziesiątka pucharów, czy to by było przedsięwzięcie małe, czy takie trochę na czarno, to macie dobre aspekty kart. Co w zdrowiu? Rycerz pucharów Rycerz buław <clears throat> i paź denarów. Poważnych chorób nie widzę, natomiast zwrócić uwagę troszeczkę na gospodarkę wodno-hormonalną, czy za dużo, za mało wody na przykład nie pijecie, <clears throat> przepraszam, czy nie ma jakichś zaburzeń hormonalnych, na rytm serca i na stawy szczególnie związane z nogami. I zobaczymy jeszcze, jaka karta przewodnia. <clears throat> Oj, przepraszam. Jeżeli chodzi o anioły, co anioły Wam w darach niosą? Ryby, ryby. I dla ryb, patrzcie, jak się wszystko sprawdza, harmonia w relacjach. Archanioł Raguel mówi do Was, kochane ryby, my anioły otwieramy serca wszystkich zaangażowanych stron, konflikty i kłótnie zostają natychmiast zakończone. Czyli nie kłócić się, brudów żadnych nie prać, tylko z miłością na partnera czy członków rodziny spójrzcie. Kochani, gdybyście mieli niedosyt, zapraszam na wejście na moją stronę w w w kropka tarot myślnik warszawa kropka p l. Tam jest napisane o oczyszczaniu przed Nowym Rokiem, oczyszczanie karmiczne. Jest napisane również o horoskopie na styczeń. Już przyjmuję zapisy, bo w styczniu zawsze mam dużo klientów. No i oczywiście oglądajcie codziennie mój kanał. Pa, kochani, cudownego grudnia.